Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie już w trzecim odcinku serii Zagrajmy w ścigałki. No i tak, no i dzisiaj zagramy sobie w grę Ignite. Grę akurat no mam od niedawna i trochę sobie w nią pograłem. Więc w ogóle pokażę wam, jak ta gra wygląda. No, widzicie, mamy tu w ogóle kariera, nie wiem, o co chodzi w niej. Mamy tu do wyboru wyścigi, no i musimy zapieprzać do mety. W grze mamy w sumie 15 samochodów. Tylko ja mam większość zablokowane. Dobra, to wybierzemy sobie lakier. A dobra, przejdziemy się zielonym. No i dobra, jedziemy wyścig. W ogóle sterowanie w tej grze to jest trochę takie... trochę uciążliwe, bo jak lekko skręcisz, lekko naciśniesz klawisz, no to ci ono skręca od razu. W ogóle gra jest szczerze nawet no, na początku łatwa, dlatego że no, jest trochę ta gra łatwa, dlatego że tu nie musisz hamować na zakrętach głównie, bo wchodzisz w drift i już. No jak widzicie, patrzcie, same w drift wchodzi i co to za cud się. To mi się nie podoba akurat. Oj, a i jak dajecie nitro, to się cały ekran trzęsie i to też jest denerwujące. To są akurat takie dwie już wady, co powiedziałem. Bo tak to zależy jaki rodzaj wad. Chociaż to jak kto woli oczywiście. No.
Mamy w tej grze trzy tryby, jak tu czytałem, no i jeden to normalny wyścig, a dalej to nie wiem. Gra jest porównywana do... Nawet i do Split Second jest gra porównywana. A ja jakbym miał porównać w ogóle Split Second, to... Nie no, grafika jest w miarę podobna. Nie wiem. Moim zdaniem Split Second jest akurat lepszy. Gierka. Tą gierkę, nie wiem, może ją też sobie przejdę, ale to za jakiś czas. Pokażę wam ze trzy wyścigi i kończę. No i sam wchodzi w drift. No i gierka jest dosyć łatwa. A i taka ciekawostka informacja do tej gry, że na przykład jak jesteście drudzy i ktoś was lekko minie, no to nie musicie też się tak przejmować, bo nawet jak skończycie wyścig, no to te punkty nitro, co tu macie. Aha, to jest tak, aha, to akurat nie jest normalny wyścig. W normalnym wyścigu te punkty nitro, co wam zostaną, to wam liczy jako sekundy i wam oblicza czas w dół. No i możecie być na pierwszej pozycji. Ja akurat zasuwam teraz na pierwszej. Gierka w ogóle na razie jak w to gram, to jest łatwa. No chociaż właśnie tutaj trzeba być na pierwszej pozycji, bo inaczej lipa z wyścigu. I to jest trochę właśnie wkurzające w tej grze. Sterowanie jest trochę, moim zdaniem, no kiepskie. Muzyka też jest kiepska. No. No i się nie udało na pierwszej pozycji. No dobra. Ech.
Byliśmy tam, przejdziemy. Dobra, przejdziemy się. Tym razem sobie weźmiemy żółty samochodzik, kolory. I jedziemy. Trochę się długo tak resztę, że no, ładuje się wyścig. Nie wiem, może to u mnie tak jest teraz, ale no cóż, musimy zaczekać. No dobra, jedziemy kolejny wyścig. Chyba akurat jedziemy tym sam. O nie, nie. Jaka jest opinia na temat mojej gry, to gra jest no taka sobie. Chociaż tak jest oczywiście moje zdanie, może niektórym się ta gra podoba, niektórym nie, a mi się tak sobie podoba, wiecie. Ten ekran, co się telepie na nicze, to jest naprawdę wkurwiające. Ja nie rozumiem właśnie, no i dlaczego teraz wyścig skończyłem? Dlaczego skończyłem wyścig? No dobra. Chciałem wam tą grę tylko tak pokazać.
Nie, no dobra, no to spróbujemy już jeszcze raz. No i zobaczymy, czy... W ogóle jak to jest możliwe, że oni tak zasuwają na przodzie, a my ich dogonić nie możemy, no. Nie podoba mi się to już w ogóle w tej grze. Oni mają chyba lepsze samochody, no a my mamy takie gówno, bo się nie chce odblokować. Na tym wygrywamy wyścigi, no. To jest naprawdę... No i przegrywam. Przegramy. Oni tak zasuwają, a my nawet jak sobie raz walniemy gdzieś, no to już nie ma co grać w wyścigu. To jest w ogóle bez sensu w tej grze. Jakie są plusy, a jakie minusy tej gry? No to zacznijmy od minusów. Minusy to są akurat ten model jazdy. Jakie to jeszcze minusy mam wymienić? No dobra, pierwszy to jest model jazdy. Drugi to będzie właśnie te... W ogóle, że nie mamy szans z przeciwnikami praktycznie. Już później jak się pogra trochę. Nie, w ogóle minusów to jest moim zdaniem dużo w tej grze. A jakie są plusy, no to chyba widzę, że tylko grafika. I tyle <laughs> mi się podoba. W ogóle, jeszcze jest minusów, to nie też mamy mało tras. Mało tras jest w ogóle podobno. W ogóle mało samochodów. A plusów to już nie widzę. No. Właśnie, walniemy raz i przegrywamy. To jest naprawdę... Nie da się ich dogonić.
Ja nie wiem, jak to można nawet porównywać tą grę do gry Split Second, tak. Jak ja bym miał to porównać, to Split Second jest o 100 razy lepszy od Ignite. W ogóle, kurna, w drift cały czas wchodzi samochód. No i co to miało być, no? Tyle na jakimś słupku się zatrzymał, no. No ale okej. No dobra, jeszcze to spróbujemy tym razem. Fajnie. Tej gry chyba raczej nie przejdę. Moim zdaniem to jest chyba najgorsza gra w ogóle, w jaką grałem. To takiej gry, co mi się nie podoba, to nie widziałem. Jezu, jak to kurde!
Nie da się ich w ogóle w tyle zostawić, bo cały czas są za nami. To jest chore. No dobra, kurde, no i co to ma być? Jezu. To jest chyba jedyna gra, na którą tak bardzo narzekam. Nawet tu nie ma ręcznego, tylko sam skręca i sam zarzuca na drifcie i się wpieprzyć tylko można, no. Nie, no to jest naprawdę chore. Telepiący się ekran przy nitrze, no co, kto to widział po prostu, żeby takie coś w grze było. Wow, cud, pierwsze <laughs> miejsce. Nie no, dało się, cudem na pierwszym miejscu dojechać. Odblokowano jakieś dwie nowe trasy.
Wiecie co, to by było chyba na tyle z tego odcinka. Czyli jeśli komuś się ta gra podoba, no to kupujcie i grajcie, ale mi szczerze się ta gra nie podoba, nie polecam ją. Nie polecam jej. No chyba że tryb multiplayer, nie wiem, jak jest na multiplayerze. Możliwe, że multiplayer naprawia może jednak zaliczyć tą grę do nawet fajnych, ale kampania jest po prostu bez sensu. No, jest lipna. Na razie są złe wrażenia na tą grę i nie będę w nią grał. Dobra, nie polecam. Więc to by było na tyle z tego filmiku. Jeśli filmik wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę. A ja się w tym momencie z wami żegnam. Na razie i cześć.